Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzięki dobremu Bogu mamy poniedziałek. Kiedy zajrzycie do dzisiejszej Ewangelii, to przeczytacie historię <clears throat> kobiety, która została przez Jezusa uzdrowiona w szabat. Ten czyn wzbudził wielki sprzeciw wobec Jezusa ze strony ludzi pobożnych, wierzących, praktykujących. Pan Jezus wykazuje im dwulicowość, pokazuje im, że kiedy oni potrzebują uratować na przykład swoje zwierzę w szabat, to to robią i łamią prawo szabatowe, wykonują pracę. Zobaczcie, że bardzo często mówimy, że Słowo Boże jest znakiem sprzeciwu wobec świata, ale Słowo Boże jest też znakiem sprzeciwu wobec nas, ludzi wierzących, wobec nas, ludzi będących w Kościele, ludzi pobożnych. Bo ono nam ma pokazywać, że Jezus nie przyszedł po to, żebyśmy sobie znajdowali ludzi słabszych od siebie i się w ten sposób czuli lepsi, ale żebyśmy chcieli rzeczywiście innym pomagać, chcieli być tymi, którzy pomagają mi w drodze do Pana Boga. Warto ten dzień dzisiaj przeżyć, odkrywając swoją obłudę, patrząc, że my bardzo często wykorzystujemy Boga, nawet w naszym myśleniu tylko, nie tylko w naszych czynach i słowach, ale w myśleniu do tego, żeby się lepiej poczuć, żeby być lepszym, żeby postawić komuś jeszcze wyżej poprzeczkę, nie dlatego, że nam zależy na, im, na jego rozwoju, ale tak naprawdę dlatego, że my jesteśmy wtedy lepsi, bo on jest słaby, bo on nie daje rady. Jezus musiał się dzisiaj nieźle wkurzyć na tych ludzi, na tych ludzi pobożnych, którzy znali prawo Boże i chcieli je wykorzystać przeciwko drugiemu człowiekowi. Oby się Jezus dzisiaj na nas nie wkurzył. A więc miejmy oczy otwarte, uszy otwarte, zmysły, żeby wyłapywać te wszystkie momenty, w których możemy komuś pomóc, nawet za cenę rezygnacji z prawa szabatowego, ale doprowadzając go do Boga, niż powiedzieć mu stop, bo prawo mówi, nie wolno ci tam przejść. Życzę powodzenia sobie i wam. Niech ten dzień będzie dobry, Boży. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc.